Czyli ruchem obejmującym przegłaskujemy twarz. Później sobie kładziemy paluszki na czole. Schodzimy do boków, do linii uszu i pod bródkę. I teraz robimy okularki na linii brwi. Idziemy do noska. I teraz czas na nosek, ruchem naprzemiennym schodzimy na skrzydełka. I możemy równocześnie schodzimy w dół na policzki. I teraz robimy taką cebulkę, policzki obejmujemy i podbródek. Tak, i teraz ruch okrężny wokół ust. Tak, i masujemy punkcik nad górną wargą, dolną, w kącikach ust, na policzkach i ostatni pod brodą. I na koniec znowu dziecko przegłaskamy. Zakończyliśmy masaż.